Witam. Bohaterką dzisiejszego materiału będzie największa znana nauce jaszczurka swojego czasu królująca i siejąca postrach Australią. Zapraszam. Jaszczurka ta to oczywiście Megalania, żyjąca w plejstocenie około 50 tysięcy lat temu. Należała do rodziny waranów, a najbliżej spokrewnionym był z nim waran z Komodo, dzisiejszą największą jaszczurką. Prawdopodobnie jak one były drapieżnikami oraz jest duże prawdopodobieństwo, że posiadały jad, co czyniłoby je największymi znanymi jadowitymi zwierzętami w historii Ziemi. Jego wielkość jest przyczyną wielu sporów, jednak ogólnie przyjmuje się, że mógł mierzyć do 7 metrów długości. Polował na takie zwierzęta jak olbrzymie wombaty, diprotodonty czy wielkie kangury, prokoptodonty. Mimo swojej wielkości i możliwej jadowitości Megalania w końcu trafił szlag. Jest wiele teorii na ten temat, jednak większość jest zgodna, że przyczynili się do niej pierwszej ludzie zasiedlający Australię. Jedna z nich mówi, że ludzie wytępili wszystkie duże torbacze, między innymi takie jak wcześniej wymieniłem, przez co tak olbrzymie warany nie mogły się wykarmić. Inna mówi, że ludzie po prostu polowali na te gigantyczne jaszczurki i w końcu je wybili. Jeśli film Wam się spodobał, nie zapomnij go ocenić. Na dziś to wszystko. Hej!